Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości Stars from the Stars. Ja z tą marką mam taką średnią relację, bo zazwyczaj produkty, które kupowałam, albo były bardzo słabe, były to buble, albo były po prostu średnie. Nie trafiłam do tej pory na żaden hit, ale w Rossmannie były bardzo duże promki, także stwierdziłam, że kupię produkty, które interesują mnie najbardziej i przetestujemy je wspólnie na kanale. Zobaczymy, czy są warte uwagi. Kupiłam oczywiście podkład, bo podkład zbiera naprawdę bardzo dobre recenzje, a cena jest przystępna. Kosztuje on normalnie trzydzieści złotych, także cena jak na drogeryjny podkład bardzo spoko. Na promocji kupiłam go chyba za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Podkład nazywa się Star Reacher i jeśli chodzi o mój odcień, jest to zero dwa Neutral Light. Swatchowałam w Rossmannie, także myślę, że powinien być ok. Ma być to podkład długotrwały, ma mieć mocne krycie, także zaraz się o tym przekonamy. Do tego korektor, jest to Planet Spotless Hydrating Concealer. Mamy tutaj mieć mocne krycie, plus ma być to korektor nawilżający. Dalej make-up glitter, który został na jednym z kanałów beauty okrzyknięty kosmetykiem innowacyjnym, czymś, czego jeszcze na rynku nie było. Także zaraz sprawdzimy, czy tak jest. I dodatkowo wzięłam jeszcze paletę. Jest to paletka Moonlight. Ja na tą paletę przez jakiś czas polowałam, bardzo podoba mi się jej kolorystyka, ale niestety długo była wyprzedana. Ostatnio pojawiła się na wyprzedaży chyba za jakieś dwadzieścia pięć złotych, także stwierdziłam, że ją wezmę. Chciałam przetestować paletę, dlatego że mam cichą nadzieję, że marka Stars poprawiła jakość cieni, bo niestety jeśli chodzi o palety, które testowałam jakiś czas temu, cienie były naprawdę bardzo słabe. Zaczynamy oczywiście od podkładu, jak mówiłam, odcień zero dwa, mamy tutaj dwadzieścia gramów. Opakowanie wydaje się być takie całkiem porządne, dosyć ciężkie. Mamy tutaj pompkę, więc dla mnie to jest duży plus. Co do opisu producenta, ma być to długotrwały podkład kryjący, płynna formuła podkładu nada skórze matowe wykończenie oraz efekt niezwykłej lekkości. Także z jednej strony trwały, kryjący, a z drugiej strony lekki. Łagodna formuła nie zawierająca alkoholu, wzbogacony o kwas hialuronowy i glicerynę, które nawilżą Twoją cerę. Stopniowe konstruowanie pełnego krycia bez efektu maski, naturalny i świeży look. Także dzisiaj się o tym przekonamy, no i sprawdzimy wspólnie, czy ten podkład jest fajny, czy jednak jest on przereklamowany. Tak wygląda odcień zero dwa Neutral Light. Wydaje mi się, że jest dosyć jasny, ale zero trójka miałam wrażenie, że będzie dla mnie za ciemna. Także stwierdziłam, że wolę wziąć trochę jaśniejszy kolor i ewentualnie troszkę mocniej się wykonturować, dołożyć więcej bronzera. Formuła jest faktycznie płynna, bardzo leciutka, delikatna, a przy tym produkt rozprowadzony na swatchu daje wrażenie dosyć mocnego krycia. Także może być to coś ciekawego. Oczywiście zaczynam aplikację od połowy twarzy, żeby pokazać Wam efekt przed i po. Produkt nakładam palcami, ale mam przygotowaną mokrą gąbeczkę.
więc jeżeli będzie taka potrzeba, to po prostu doklepię sobie ten podkład. Od razu po nałożeniu ten podkład rozprowadzał się bez żadnego problemu, ale czuję, że z każdą sekundą stawia coraz większy opór, czuć, że zastyga, nie ma efektu ściągnięcia, jakiegoś dyskomfortu, ale ewidentnie czuć, że zmienia on jakby swoją formułę, swoje wykończenie. Na początku wydawał się mokry, w tym momencie to wykończenie jest takie lekko pudrowe. Także z jednej strony ten podkład może być bardzo trwały, bo czuć, że zastyga, ale z drugiej strony zastyga bardzo szybko, co niestety przy aplikacji może być problematyczne. Wzięłam sobie gąbeczkę i delikatnie ten podkład blenduję. Jeśli chodzi o krycie, to powiedziałabym, że przy takiej cienkiej warstwie jest średnie plus, nie jest na pewno pełne, ale myślę, że z racji tego zastygania raczej nie będę go budować, nie będę próbowała go dokładać, bo może on wyglądać ciężko. Kolor na swatchu wydawał się jaśniejszy, także widać, że podkład ładnie się dopasował, nic mi się tutaj nie odcina, więc to zdecydowanie na plus. Ale jeśli chodzi o wykończenie, mam wrażenie, że zrobiło się trochę tępe, takie lekko matowe i nie do końca wygląda to tak, jakbym chciała. Ja osobiście nie lubię ani mocno rozświetlających, takich super mokrych podkładów, ani mocno matowych. Zdecydowanie wybieram najczęściej coś pomiędzy, czyli taki lekki soft matte, wygładzenie i do tego efekt nawilżonej skóry, taka bardzo subtelna świetlistość. Moim zdaniem w tym podkładzie brakuje troszeczkę świetlistości, brakuje, żeby ta skóra wyglądała świeżo, wyglądała na żywą. Może to nie jest suchy, brzydki mat, nie ma efektu maski, nie jest to ciężkie, ale skóra wygląda dosyć płasko, delikatnie jakby tępo. Także pomimo tego, że nie ma tragedii, nie jest to moje ulubione wykończenie. Tak wygląda strona bez podkładu, tak strona z podkładem, więc widać, że krycie jest naprawdę porządne, koloryt jest fajnie wyrównany. No i żeby to krycie osiągnąć, nałożyłam naprawdę minimalną ilość produktu, więc to jest dla mnie dużym plusem, ale wykończenie no nie jest po prostu czymś, co lubię najbardziej. Przejdę sobie teraz do drugiej strony i wszystko wyrównam. Tak wygląda kolor od razu po nałożeniu i myślę, że widać różnicę. Z tej strony jest troszeczkę ciemniejszy i też troszkę bardziej beżowy. Mam wrażenie, że tutaj wybijają się mocniej żółte tony. Podkład nałożony, także przechodzimy sobie do korektora. Korektor kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj sześć gramów. Dostępny jest w sześciu odcieniach. Ja mam kolorek zero dwa Fair Light. Korektor kryjąco nawilżający Stars from the Stars. Skutecznie maskuje cienie pod oczami, jak również inne niedoskonałości. Zawarty w korektorze kwas hialuronowy doskonale dba o nawilżenie skóry, dzięki czemu wygląda ona na świeżą i napiętą. Wygodny aplikator i lekka płynna formuła korektora sprawiają, że jest to produkt uniwersalny, którym w łatwy i skuteczny sposób zakryjesz wszelkie niedoskonałości twarzy.
i wyrównasz jej koloryt. Idealnie sprawdzi się w okolicach oczu, ponieważ nie zbiera się w załamaniach i nie wygląda sucho. Także lecimy sobie z tym produktem. Opakowanie wygląda ok, również moim zdaniem jest bardzo porządne. Kolorek zero dwa wygląda tak, jest to moim zdaniem bardzo ładny, taki delikatnie żółtawo-beżowy odcień. Także myślę, że powinien być dla mnie ok. Tutaj macie podkład i myślę, że widać gołym okiem, że jednak troszeczkę ciemnieje. U mnie wygląda to na dopasowanie i nic się od szyi nie odcina, ale myślę, że osoba z jaśniejszą karnacją mogłaby się troszkę wkurzyć, no bo ten podkład mógłby być dla niej za ciemny. Wracając do korektora, myślę, że ten kolor jest naprawdę bardzo ładny. Co do formuły, jest jak dla mnie bardzo przyjemna. Z jednej strony kremowa, a z drugiej strony czuć pod palcem, że jest ultra lekka. Także lecimy sobie z aplikacją i zobaczymy, jak to będzie pod okiem wyglądało. Nakładam tego korektora bardzo małą ilość, tak naprawdę wycieram resztkę, którą mam na aplikatorze i myślę, że to mi powinno wystarczyć. Biorę sobie mokrą gąbeczkę i będę ten korektor blendować. Już widzę, że krycie jest raczej z tych lekkich, z tych bardziej delikatniejszych, ale mi to nie przeszkadza. Ja takich korektorów używam na co dzień i bardzo dobrze się czuję, kiedy wygląda to po prostu naturalnie, kiedy cienie lekko przebijają, no i ta skóra wygląda na taką bardziej żywą. Nie ma po prostu, wiecie, efektu maski, efektu idealnej okolicy pod oczami. Ja czegoś takiego na co dzień nie lubię. Także jak dla mnie ten korektor wygląda bardzo spoko. Korektor rozprowadził się bez żadnego problemu, czuć, że jest plastyczny. Ładnie połączył się z podkładem, pomimo tego, że podkład jest zastygający. Nie widzę tutaj żadnego odcięcia, nie ma efektu pandy. Korektor rozblendowałam dosłownie w kilka sekund i moim zdaniem wygląda to bardzo spoko. Jest lekkość, jest delikatne wygładzenie, delikatne wyrównanie kolorytu. Także tak naprawdę wszystko, co na co dzień lubię najbardziej. Więc jeśli chodzi o te dwa produkty, co do podkładu jeszcze nie wiem, korektor mi się podoba. Nałożyłam dzisiaj tylko kremowe produkty, bronzer P S i Krzyżkowska odcień zero jeden, róż Veoli Botanica oraz rozświetlacz N A M i jest to Smart Jelly Highlighter zero jeden California Sun. Do oczy poszedł puder Eveline Better Than Perfect, na całą twarz puder N A M, jest to Talc Free Loose Powder i możemy sobie przejść do makijażu oczu. Jeśli chodzi o swatche, to powiem Wam, że ta paleta wygląda całkiem w porządku. Pigmentacja jest ok, formuła też jest dosyć przyjemna. Cienie w dotyku są delikatnie suche, ale jak nakładałam je na palec, to się nie sypały.
Także myślę, że może z tego wyjść całkiem fajny makijaż. Dzisiaj myślę, że postawię na klasykę, postawię na brązy, dlatego że ostatnio testowałam zieloną pistacjową paletę z Mio. No i ten makijaż nie do końca mi się podobał, nie czułam się w nim dobrze. Także myślę, że dzisiaj będzie bardzo spokojnie, delikatnie. Będą to moje klimaty. Na powieki nałożyłam troszeczkę korektora, zagruntowałam to pudrem Eveline pod oczy i możemy sobie przejść do makijażu. Myślę, że zacznę od najciemniejszego brązu i nałożę go w zewnętrzny kącik. Zobaczymy, jaka będzie pigmentacja. Kolor jest bardzo ładny. Moim zdaniem jest to neutralny, dosyć intensywny brąz, który ma taką minimalną dozę śliwki, ale nie wygląda brudno, nie wygląda sino. Także jak na razie ok. Przy blendowaniu ten cień troszeczkę znika, także w tym momencie już nie przeciągam, tylko doklepuję sobie drugą warstwę. No i widzę, że da się ten pigment zbudować. Także jak na razie jest spoko. Wydaje mi się, że troszkę przeholowałam, troszeczkę za dużo tego cienia nałożyłam i ten makijaż może wyjść ciemniejszy niż planowałam, ale mam nadzieję, że jak dołożę jaśniejsze brązy, to trochę się ten efekt uspokoi. Biorę sobie pędzel do blendowania i przechodzę do jasnego brązu. Jest to odcień, powiedziałabym, cafe latte, tylko taki troszeczkę ciemniejszy i będę go nakładać w załamanie. Postaram się stworzyć taką bardzo delikatną, subtelną chmurkę. Blenduje się ładnie, nie ma tutaj żadnego problemu. Pigmentacja moim zdaniem również jest ok. No i niestety stało się to, czego się troszeczkę obawiałam. W połączeniu z lekko ciepławym brązem ten ciemny kolor zrobił się bardziej fioletowy. Wybiły się takie lekko sine tony. Mam nadzieję, że ten odcień Apollo, czyli taka, powiedziałabym, brązowa brzoskwinia, troszkę mi ten makijaż uratuje i spowoduje, że nie będzie tak siny. Na pewno plusem tych cieni jest to, że one ładnie się blendują, ładnie ze sobą przechodzą. Może te kolory nie do końca do siebie pasują. Widzę, że wygląda to w załamaniu troszkę brudno, ale jeśli chodzi o samą formułę cienia, jest naprawdę ok. Troszkę bardziej płaskim pędzelkiem będę sobie nakładać na środek powieki do wewnętrznego kącika odcień Apollo. Ten kolor potwierdził mi to, co zauważyłam przy nakładaniu pierwszego cienia, czyli to, że te cienie są łatwe w pracy. Bez problemu się aplikują, ładnie się też budują, można wzmacniać intensywność.
Także to mi się w tej palecie zdecydowanie podoba i wydaje mi się, że ta jakość jest poprawiona. W przypadku palet od Stars, które testowałam kiedyś, jakość matów była bardzo zła. Te cienie się w stu procentach wytracały, były takie bardzo pudrowe, suche, mega lotne. A jeśli chodzi o tą formułę, to ona bardzo ładnie się do skóry przykleja. To jest na pewno na plus. Myślę w ogóle, że ten odcień uratował mi cały makijaż, dlatego że spowodował, że ta śliwka nie wybija się na pierwszy plan, nie ma już efektu sinego oka, tylko no jest takie delikatne ocieplenie. Przeciągnęłam też tym cieniem po załamaniu i myślę, że to również dało fajny efekt. Przechodzę sobie teraz do czarnego i spróbuję przyciemnić nim linię rzęs. Zazwyczaj jak kupuję paletki, to zwracam uwagę na to, czy są brązy, takie bardzo ciemne, czekoladowe brązy, czy są czernie. Bo jeśli chodzi o przyciemnianie linii rzęs, to najczęściej używam brązowych matów. No ale tutaj mamy ten cień, który troszkę wchodzi w śliwkę, także spróbuję nałożyć czarny. Widzę, że się bardzo ładnie przykleił. Nie jest może super intensywny, ale jest widoczny. Co do dolnej powieki, to myślę, że pójdę w odcień Apollo. On będzie mi tutaj najbardziej pasował, będzie to spójnie wyglądało. Brzoskwinka na dole i brzoskwinka na górze. I też tej powieki nie przyciemni. Także będzie to lekki efekt. Ok, kilka ruchów i cień jest ładnie nałożony i rozblendowany. Na koniec został nam jeszcze make-up glitter. Ja mam odcień zero jeden Fairy Tale. Kosztuje on w cenie regularnej dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Brokat do makijażu Stars from the Stars zapewnia trwały efekt bez potrzeby użycia bazy. Tworzy na skórze spektakularny efekt i z łatwością zmieni każdy makijaż, festiwalowe lub karnawałowe arcydzieło. Świetnie sprawdzi się jako lśniące piegi na twarzy lub jako urozmaicenie codziennego makijażu. Aplikuj ruchem wklepującym za pomocą opuszka palca lub płaskiego pędzla wszędzie, gdzie podpowie Ci wyobraźnia. Co do tego produktu, to wydaje mi się, że nie jest to innowacyjne, nie jest to coś, czego nie było, bo to jest po prostu dosyć gruby brokat, grube kawałki, które są zatopione w mocno klejącej bazie. Także myślę, że takich produktów jest na rynku mnóstwo. Trzeba przyznać, że na swatchu robi to efekt wow i jest to efekt bardzo lśniący, mokry, intensywny. Mamy tutaj odcień, który zmienia się w zależności od tego, jak przekręcimy rękę, ale z drugiej strony te kawałki są naprawdę bardzo duże i jak dotykam tego produktu, to czuję lekką szorstkość, więc zastanawiam się, czy ten produkt nie będzie problematyczny, czy nie będzie gdzieś tam drażnił powieki, no bo jednak ten brokat jest spory. Przechodzimy sobie do aplikacji, no i sprawdźmy, jak to będzie wyglądało na powiece. Na swatchu wygląda to naprawdę intensywnie, festiwalowo, także może być to taki trochę odpustowy efekt, na pewno nie na co dzień. Ja dzisiaj idę po małego do przedszkola, nie zmywam tego makijażu, bo wychodzę za jakieś pół godziny, także mam nadzieję, że nikt się na mnie krzywo nie spojrzy. Glitter nałożony i powiem Wam, że miałam lekkie obawy, ale szczerze mówiąc ten efekt mega mi się podoba. Jest on oczywiście festiwalowy, intensywny, bardzo lśniący, więc nie jest to produkt do dziennego makijażu, ale na jakąś imprezę, właśnie na jakiś festiwal, na Sylwestra, może to być spoko kosmetyk. Fajnie też podbił cienie pod spodem. Mam wrażenie, że ta brzoskwinia jest intensywniejsza, taka lekko czerwona. Fiolet, a właściwie brązowy fiolet, zrobił się bardziej fioletowy. Także efekt jest ok. Powiem Wam, że naprawdę bardzo mnie ten produkt zaskoczył. Oczywiście jestem ciekawa, jaka będzie jego trwałość, czy to się nie osypie, czy to się nie pozbiera w ciągu dnia, bo jednak jest to kosmetyk no taki lekko żelowy, ale na ten moment wygląda to super. Jedyny minus, jaki widzę, to to, że ten kosmetyk jest ultra lepki, także jeżeli coś nam się osypie, to bardzo ciężko jest to usunąć. Mi osypało się tutaj kilka kawałków, no i niestety przy takim bardzo delikatnym pocieraniu nie chce się to od skóry odkleić. Także myślę, że już nie będę tego ruszać, nie będę kombinować, żeby nie naruszyć podkładu. Robię rzęsy, nakładam coś na usta i przechodzimy do podsumowania. Makijaż skończony, także możemy sobie przejść do podsumowania kosmetyków Stars from the Stars, które dzisiaj z Wami przetestowałam. No i powiem Wam, że jest dobrze. Jest to zdecydowanie najbardziej udany test produktów tej marki, jaki do tej pory nagrałam. Wyszło na to, że nie ma tu żadnych bubli. Może nie wszystko jest idealne, nie wszystko jest dla mnie na sto procent na tak, ale te produkty są naprawdę ok. Zaczynając od podkładu, mam wrażenie, że z minuty na minutę wygląda coraz lepiej, że trochę się na skórze uleżał, fajnie się z nią stopił. No i ten efekt jest naprawdę ok. W połączeniu z pudrem nam nie wygląda to sucho, nie wygląda tępo, ciężko. Także ja jestem zadowolona. Podkład sam z siebie jest dosyć matowy, wydaje się, że ta skóra jest taka bardzo płaska, ale w połączeniu z pudrem moim zdaniem zyskało to troszkę świeżości. Makijaż wygląda naprawdę ok. Także pomimo tego, że na początku wykończenie mi się nie podobało, to uważam, że ostatecznie nie jest źle. Na pewno dam temu podkładowi szansę Jest on mocno zastygający, zastyga szybko, ale przy tym nie czuć ściągnięcia, jest bardzo komfortowy. Także jak na razie daję mu okejkę i liczę na to, że za kilka godzin będzie wyglądał równie fajnie. Jeśli chodzi o korektor, jest to bardzo pozytywne zaskoczenie. Ten korektor naprawdę wygląda przepięknie. Jest on bardzo lekki, delikatny, kremowy, mega komfortowy pod okiem. Daje fajne wygładzenie, ma ładne, naturalne wykończenie, bez problemu się blenduje. Także jak dla mnie same plusy. Kolor zero dwa Fair Light jest bardzo ładnym, takim beżowo-żółtym odcieniem. Fajnie się dopasował, połączył z podkładem, także nie mam się do czego przyczepić. Moim zdaniem korektor naprawdę bardzo dobry. Dalej paleta i tutaj również pozytywne zaskoczenie. Może nie jest to paleta najwyższych lotów, może nie jest to najlepsza jakość, jaką możemy znaleźć w drogerii, ale jest naprawdę dobrze. Z matami bardzo przyjemnie mi się pracowało, nie wytracały się mocno podczas blendowania, można było je budować. Przepięknie się ze sobą łączyły, chmurkowały, nie było żadnego osypu. Także jeśli chodzi o maty z tej palety, jestem bardzo zadowolona. Co do błysków nie wiem, bo jeszcze nie przetestowałam, ale na pewno w najbliższych filmach jeszcze do tej paletki wrócimy. Ostatni produkt to Make-up Glitter i tego kosmetyku bałam się najbardziej. Bałam się, że jak go nałożę, to ta powieka będzie wyglądała mega ciężko, że to się wszystko pozlepia, powchodzi w załamania. No a na razie prezentuje się to bardzo ładnie. Dla mnie osobiście nie jest to kosmetyk do nakładania w makijażu dziennym, jest to zbyt pstrokate, lśniące, za bardzo rzuca się to w oczy, ale jeżeli lubicie takie błyskotki, lubicie je nakładać na co dzień, no to ja nie mam z tym żadnego problemu, dla każdego coś innego. Ogólnie kosmetyk mnie bardzo zaskoczył, troszkę się bałam, że z racji tego, że ta formuła jest tak lepka, przyklei się do palca i nie przetransferuje się na powiekę, ale bardzo ładnie się nałożył, praktycznie nic się nie osypało. Także ostatecznie wyszło na to, że jest to całkiem fajna błyskotka, fajny produkt, żeby zrobić efekt wow, żeby ta powieka mocno błyszczała, żeby się iskrzyła. Jeżeli to zda egzamin, jeżeli nie powchodzi to w załamania, nie będzie się zbierało, no to myślę, że raz na jakiś czas będę tego glittera używać. Jeśli chodzi o test nowości Stars from the Stars, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście nowości ze Stars, czy może testowaliście podkład, a może glittery. Jeżeli tak, to napiszcie, jak te produkty Wam się sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!